Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, jestem dzisiaj pierwsza kawa z architektem w tym roku 2019. Jak się macie, słuchajcie, dajcie mi znać. Mam nadzieję, że zaraz ktoś do mnie dołączy. Widzę, że już ktoś jest na Instagramie. Daj mi proszę znać, czy mnie widać, czy mnie słychać. Mam nadzieję, że tak, bo technikalia też walczyły ze mną również w nowym roku, więc niewiele się zmieniło w tej materii. Słuchajcie, łyk kawy. Ja zaczynam, piję kawę, dajcie znać, czy jesteście, czy nie, czy jest kawa, czy nie właściwie, bo jak was nie ma, to was nie ma przecież. Widzę, że już na Facebooku też są osoby, słuchajcie, dajcie mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, a ja cóż, no witam się. Witam się z Wami w tym naszym nowym roku. Jak się macie, słuchajcie? Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, ja się nazywam Dorota Mularczyk, jestem architektem wnętrz i co tydzień na moim fanpage'u i na Instagramie zapraszam Was serdecznie na kawę z architektem, czyli ze mną. Opowiadam Wam o wnętrzach, o tym, co się dzieje w trendach, we wnętrzarstwie, o tym, co się dzieje na budowach. Pytam Was, co słychać u Was i co w Waszych wnętrzach słychać i co na Waszych budowach się dzieje. Możecie dawać mi znać, pisać, ja też chętnie pomagam. Pamiętajcie też, że mam grupę Udany Remont i Piękne Wnętrze i tam też co 2 tygodnie są live'y. Odpowiadam na Wasze bardzo precyzyjne pytania, więc tym bardziej Was serdecznie zapraszam do grupy. I w tym roku już będzie regularnie, co 2 tygodnie spotkania ze mną i będę mogła Wam tam odpowiadać na Wasze pytania, a jeśli tych pytań jakoś Waszych rozterek nie będzie dużo, to będę wybierała takie tematy, które są kluczowe, ważne i takie, no naprawdę, jak ja to nazywam, spędzające sens powiek w czasie planowania, remontu i tak dalej. Więc słuchajcie, jak się macie? Jak się macie w nowym roku? Jak Wasze wnętrze, jak Wasze plany? Dajcie mi znać, czy ktoś z Was planuje remont, czy coś będzie się działo w tym roku, a jeśli tak, to co? Czy to kuchnia, pokój dziecka, łazienka, a może coś bardziej generalnego. Więc dajcie mi znać, a ja łyk kawy i opowiem Wam trochę, jak widzę trendy, co będzie się działo w tym roku. Opowiem Wam o kolorze, który wybrał Pantone jako kolor wiodący na ten rok i to też jest bardzo ciekawe. Wspominałam Wam o tym w ostatniej kawie minionego roku, ale teraz coś opowiem więcej w temacie. Słuchajcie, to może co? Zaczniemy, słuchajcie, od tego koloru. Kolor jest bardzo przyjemny. Mówiłam Wam, ale te osoby, które nie oglądały i jakoś nie śledzą takich rzeczy i wcale się nie dziwię, bo mamy zbyt dużo informacji w dzisiejszym świecie, to ten kolor, który został wybrany przez Pantone, to jest, on się nazywa tak ładnie Living Coral, czyli to jest po prostu kolor rafy koralowej. Bardzo trudny kolor do gadania, słuchajcie, bo do pokazywania jak najbardziej. Ja już mam tutaj dla Was przygotowany ten kolor na moim ulubionym wzorniku kolorów i tak Wam chcę troszeczkę go pokazać. Zobaczcie, złożę te niebieskie odcienie.
Już Wam pokazuję. On ma różne, różne, słuchajcie, nasycenie i zaraz Wam też trochę o tym opowiem. Zobaczcie. To jest, to już składam też. Czyli to są te wszystkie takie pomarańcze. Tu mam taki nieco, nieco szerszy wzornik i on jest bardzo fajny, żeby Wam pokazać, bo będzie bardzo ładnie widać, bo to jest wzornik po prostu już stricte farb jednej z marek, których też czasami używam. I już Wam pokazuję te kolory i już Wam mówię też, o co chodzi. Zrobimy tak. Zobaczcie, tutaj te kolory. Na Instagramie dużo lepiej na moim telefonie widać te kolory i te. I o co chodzi? Tak naprawdę, słuchajcie, zobaczcie te kolory w zależności od tego, w którą idziemy stronę, tak, na palecie kolorów, jeżeli będziecie chcieli wybierać tego typu kolorystykę, na przykład z farb, z tapet i tak dalej, to zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli idziemy w stronę żółci, czyli tutaj, zobaczcie, tu mam żółty na palecie, tak, to też te kolory są takie bardziej pomarańczowe. A w momencie, kiedy idziemy w stronę czerwieni i chłodnych odcieni, mamy taki prawdziwy koral. Tutaj patrzcie, o, to jest to, tak? Zobaczcie, jest po prostu taki miły, przyjemny. No i generalnie jest to bardzo dobry kolor do wnętrz, do dodatków. Ja myślę, że my oczywiście w tym roku się nie odważymy, żeby tym kolorem jakoś specjalnie zaszaleć, żeby jakoś, szczerze mówiąc, nie wierzę, żebyśmy nagle po prostu poszli w koralowe ściany i tak dalej. Oczywiście znam osoby i też takie mieszkania projektowałam i to są osoby po prostu kochające kolory i te osoby na pewno będą mogły się skusić na taką kolorystykę bardziej intensywnie, tudzież żeby było jej więcej we wnętrzu. Natomiast to, co na pewno zauważycie, wybierając różne rzeczy do wnętrz, to zobaczycie, że na pewno będzie go więcej w dodatkach, tak? Ja nawet przeglądając i sprawdzając, co już się działo tak naprawdę, bo wiecie, no trendy to jest coś, co trochę przewidujemy, widzimy tak naprawdę osoby zajmujące się designem, projektowaniem przedmiotów do wnętrz, tak naprawdę, nie samych wnętrz, widzą, w którą stronę idą trendy. Trendy, czyli tak naprawdę to jest to, to my dyktujemy trendy, czyli to, co najlepiej się sprzedaje, to, czego mamy najwięcej w sklepach, to, czym ludzie coraz chętniej są zainteresowani i tak naprawdę od wielu lat króluje biel, króluje szarość i bardzo wyraźnie, ja sama to widzę, też po współpracy z moimi klientami, można zauważyć, że Chcemy też trochę ciepłych kolorów, chcemy takiego ocieplenia. Jak rozmawiam z klientami i pytam, jaka kolorystyka, ok, jeżeli biała, to niech to będą ciepłe odcienie. Dlatego też wydaje mi się, że gdzieś ten kolor zagościł i dlatego Pantone go wybrał i też dlatego, że on jest bardzo miły z punktu widzenia psychologii koloru. Tak naprawdę w naturze ten koral, rafy koralowej kolor, no jest tak naprawdę schronieniem. Jest schronieniem dla rybek i różnych żyjątek, które żyją pod wodą. Jest bardzo miły i bardzo przyjemny, tak naprawdę one też tam znajdują dużo pożywienia i tak dalej, więc no zobaczcie sami, tak to mniej więcej też będzie na nas oddziaływało. Matka Natura wie, co robi, skoro zbudowała coś takiego jak rafa koralowa w takiej kolorystyce, która niesie za sobą takie, a nie inne cechy, tak samo będzie to na nas wpływało, tak? Czyli jeżeli ten kolor jest miły, chroniący w naturze jakieś zwierzęta, tak? To tak samo będzie z nami pracował, czyli jeżeli my dorzucimy sobie dodatki i zobaczcie zresztą tak naprawdę ten kolor w szafach naszych, szczególnie kobiecych, ale też można w koszulach, w jakichś koszulkach polo u mężczyzn też zauważyć, tak naprawdę ten kolor już dość długo gości, dlatego że on jest bardzo miły, przyjemny, ciepły, latem bardzo go lubimy zakładać, ubierać i bardzo sporo kobiet można, dużo kobiet można zobaczyć właśnie w takich ubraniach bądź z takimi dodatkami. I bardzo fajnie też, że on właśnie wkracza do wnętrz, tak? Dlatego, że ociepli, trochę przytuli i będzie bardzo, bardzo dobrze na nas wpływał. Tak, ja zobaczę, co tutaj do mnie piszecie. Marlena pisze, że u mnie masakra, zostało mi mieszkanie, mam problem z administracją, chętnie posłucham o kolorach, bo czeka mnie malowanie. No administracja to jest niesamowite wyzwanie, słuchajcie, i ja to przerabiam nieraz, więc trzeba bardzo dużo cierpliwości, słuchajcie, to jest to, co ja cały czas Wam powtarzam i oczywiście powtarzam to moim klientom, i tak są nerwy, i tak są nerwy, ale oczywiście remont to jest poważna sytuacja, wydajemy sporo pieniędzy, ale najważniejsze to jest zachować spokój, słuchajcie. To jest tak, że to nie jest koniec świata, to ma być miłe dla nas miejsce i ja zawsze będę apelować do Was, żebyście starali się tak poszukać w sobie takiej oazy spokoju, a jeśli jest z tym trudniej, to wtedy trzeba szukać pomocy. Wtedy naprawdę warto sięgnąć po pomoc, niż zjadać sobie po prostu nerwy, wyrwać włosy z głowy i tak dalej. Więc Marlena, trzymam kciuki. Jak masz ochotę na jakieś szczegółowe rzeczy dotyczące kolorów i tak dalej, to w kawach z architektem o tym mówiłam, ale jeśli masz konkretne wyzwania, to zapraszam Cię do grupy, bo tam będziesz mogła po prostu mnie o to zapytać i chętnie Ci pomogę. Słuchajcie, no więc tak, wracając do naszego koralowego koloru, tak jak Wam powiedziałam, jest on miły. Tak sobie myślę, że teraz bym Wam pokazała, z czym go łączyć i może jednak sięgnę po tą paletę kolorystyczną.
Najpierw słuchajcie, ćwiczenie dla Was, takie na wyobraźnię, no bo zobaczcie, że skoro kolor koralowy, to głównie gościmy go, no oczywiście też mamy go na kwiatach, tak, w naturze, mamy go pod wodą, czyli musicie też myśleć sobie w ten sposób, zastanawiając się o kolorach, jak to działa. No działa to tak samo jak właśnie w naturze, czyli macie problem, to możecie sobie wpisać w wyszukiwarkę w Google w zdjęcia rafa koralowa i zobaczycie wtedy tak naprawdę, z czym on jest połączony w naturze i jak najbardziej będzie on grał ze wszystkimi odcieniami takimi, wiecie, niebieskimi, turkusowymi. Ja tu już szukam, nawet chcę wyciągnąć takie mocniejsze, takie, wiecie, głębie oceanu. Tu mam taki dość blady ten odcień, ale już zaraz Wam pokażę. Dobrze, słuchajcie, to nie taka łatwa praca jednak z tym wzornikiem. Nie myślcie sobie. Zobaczcie, zrobię takie połączenie. Zobaczcie, z niebieskim. Oczywiście no nie dajemy tego tak, jak ja tutaj dałam na palecie, tak? Tylko dobieracie tak, żeby to były akcenty kolorystyczne, tak? Czyli wybieracie sobie jakąś bazę. Jeżeli ktoś na przykład ma ochotę się pokusić o taką jakąś turkusową sofę, bo to też bardzo widać w trendach, że bardzo nam się podobają takie głębokie kolory, zielenie, turkusy, to wtedy poduszki z akcentami koralowymi jak najbardziej będą się sprawdzały. Ja tu szukam czegoś mocniejszego. Chciałam Wam pokazać z mocniejszym połączeniem i już mam. Już mam, po prostu ten wzornik nie jest jakoś za specjalnie wygodny do trzymania. Zobaczcie, takie mocniejsze połączenie, intensywniejsze barwy. One tutaj są bardziej stonowane, czyli mają, a tutaj widzicie, jest taki czysty koral i z tymi tonacjami niebieskimi on jak najbardziej będzie się zgrywał. Szukam też takiej intensywnej zieleni, bo to jest tak samo, słuchajcie, zobaczcie, z zieleni. Widzicie? Bardzo fajnie to wygląda, no bo tak też go mamy w naturze. Doskonale się łączy z tymi kolorami. Można wybrać coś wtedy, można też się pobawić, słuchajcie, nasyceniem tej barwy, tak? Czyli tak jak ja tutaj wyciągnęłam takie bardzo delikatne odcienie, tak, blade, już je rozkładam, tak, i do tego takie intensywne, widzicie? I wtedy do tego jeszcze ten kolor taki kontrastujący i naprawdę będzie to bardzo fajne zestawienie. Jest to, tak jak Wam mówię, bardzo miły, bardzo miły i bardzo fajny kolor. I co dalej w tych trendach? Słuchajcie, no to jest jeszcze tak, że bardzo wyraźnie widać taką tendencję, że mamy ochotę na drewno, na ciepłe kolory, I te drewna też są takie bardzo miłe, nawet jeśli one są bielone, to one są ciepłe. Dlatego też do tego będą doskonale pasowały już tak dawno, słuchajcie, zapomniane beże. Ja jakąś specjalnie fanką beży nie jestem, bo to też trzeba umiejętnie ten kolor dobierać. Beże i takie, wiecie, kawy z mlekiem. We wnętrzach bardzo trzeba dokładnie dobierać i bardzo umiejętnie, no żeby nie wejść w takie tonacje brzydkich brązów, bo to po prostu źle wygląda. Natomiast takie delikatne, jasne kolory, ja mam tutaj jeszcze taką próbkę, słuchajcie, drewna. Zobaczcie, to drewno jest takie bardzo miłe, ono jest stonowane. Zarówno będzie takie drewno do chłodnych kolorów pasowało, ale właśnie do takich ciepłych, delikatnych, lekko nasyconych bieli. Już tutaj wyciągnę coś, zobaczcie. Muszę podnieść ten wzornik, nie chciałabym, żeby mi się porwał. Zobaczcie, tak o, widzicie? To są takie delikatne barwy, które dają bardzo fajną bazę dla Was i dla tych osób, które lubią ciepłe kolory, tak? O, tu mi się nawet wyciągnęło, zobaczcie, jakie ładne brązy. Właśnie o tych brązach mówię. One trochę wyglądają u Was jak szarości, ale to są brązy takie pomiędzy, właśnie to jest taka czarna, słuchajcie, od czarnej kawy dodajemy mleka, tak? Czyli tak naprawdę to jest właśnie to, nie mamy takiego karmelowego ocieplenia, które czasami źle wygląda we wnętrzach, bo to bardzo ważne jest, jakie nasłonecznienie jest w danym mieszkaniu i dlatego wtedy warto się pokusić o to, żeby na przykład przy dużym słońcu wybierać, żeby te brązy po prostu nie były takie, wiecie, takie brązowe, takie, no nie bardzo, nie bardzo. Łyk kawy, słuchajcie, tak patrzę, jeszcze wiem, co wam chciałam jeszcze pokazać. Więc tak, idziemy w stronę ocieplania wnętrz i to fajnie, bo żyjemy w Polsce, w naszej szerokości geograficznej, więc ze słońcem bywa różnie. I ja nawet szczerze mówiąc powiem Wam, że widzę takie tendencje na Instagramie, że osoby, które publikują na Instagramie zdjęcia swojego domu, tak naprawdę, jak się dokładnie temu przyjrzycie, nakładają też takie filtry, które powodują, że te wnętrza wyglądają cieplej i milej. I tak też mi się wydaje, że trochę jest tak, że lubimy ciepło, lubimy się tak otulić, bo trochę marzniemy w tej naszej Polsce. No oby, słuchajcie, w tym roku było lato takie, wiecie. Ja mam tutaj próbki materiałów i też Wam chciałam pokazać takie zestawienie z różnym nasyceniem właśnie takich turkusów. Mam nadzieję, że mi się uda i że mi się ten wzornik nie złoży. Zobaczcie, tutaj mamy koral i do tego taki niebieski. No na Facebooku to on wygląda tak niebiesko-niebiesko, ale na Instagramie wygląda tak, jak powinien, czyli taki to jest lekki turkus. Jak weźmiemy takie delikatne barwy, tylko mój wzornik ze mną współpracuje tak, jak współpracuje. Zobaczcie, wezmę takie delikatniejsze odcienie, plus właśnie to nie jest biały. Widzicie? To jest taki, no tak ja tutaj jeszcze pokażę, to jest taki właśnie taka, nawet widać tutaj w zestawieniu, gorzej przy tej kamerce, słuchajcie, o teraz widać, to jest taki delikatny właśnie krem.
I zobaczcie, delikatne, bardzo miłe zestawienie kolorystyczne. No więc tak, moi drodzy, dajcie mi znać, czy Wam się podoba ten kolor, czy myśleliście o nim jeszcze w kontekście Waszych wnętrz. O, tu widzę, że jeszcze do mnie piszecie. Tak, Basia pisze, że kolor koralowy. Tak, to będzie trudny, trudny, słuchajcie, kolor do mówienia. Ja chyba po prostu zacznę mówić numerem, może tak będzie prościej. Marlena pisze, że jest pierwszy raz, to tym bardziej się cieszę, Marlena, że jesteś pierwszy raz na moim live'ie i jak najbardziej wskakuj do grupy. Ja tam też może po kawie z Wami się przywitam w tym roku. Tak, ładnie, Basia pisze, że ładnie ten kolor współgra z zielonymi, dokładnie. I tutaj Basia pisze, że w Anglii beże, cappuccino, magnolia to numer 1 od lat. Dokładnie, no bo jak? No jak jest w Anglii? No deszczowo, chłodno, dużo dalej od Skandynawii, tak? My mamy, w Anglii pewnie jest dużo, dużo, dużo mniej śniegu niż my mieliśmy do tej pory. Teraz jakoś za specjalnie w Polsce też nie pada już od lat, ale tak naprawdę nam jest bliżej do Skandynawii, stąd mamy takie, wiecie, no te nurty jakby no nam jest bliżej i naturą, i też chętnie sięgamy po te trendy, no bo po prostu jesteśmy bliżej siebie i to oznacza, że bardziej działają na nas tak naprawdę takie trendy. Lubimy też minimalizm, pomimo tego, że chcemy ocieplać światełkami i tak dalej, to tak naprawdę lubimy minimalizm, podoba nam się nadal stylistyka, która królowała w latach 70., tak? No to był totalny minimalizm, ale fantastyczny design. I tak samo jest w Skandynawii, tak? Natomiast Skandynawowie bardzo też lubią drewno i tak naprawdę to nie są tylko białe wnętrza, ale już nie będę Wam teraz o stylu skandynawskim tutaj zanudzać. Więc tak, Basia pisze, że w Anglii jest od lat beże i cappuccino i pewnie trochę jest też tak, że to przyjdzie do nas, no bo trochę też czerpiemy trendów z południa, gdzie jest ciepło i ta kolorystyka jest żywa i bardzo chętnie wykorzystywana, więc małymi krokami ja się tak spodziewam, słuchajcie. A jeśli Wy macie ochotę na ciepłe wnętrze, to też nie obawiajcie się i sięgajcie po te tonacje i nie patrzcie, że jest wszędzie biało i szaro, no bo też trzeba to przełamywać i najważniejsze jest to, żeby sięgać po to, co Wam w duszy gra i te wnętrza muszą być takie, żebyście Wy się dobrze czuli, tak naprawdę, a nie to, co jest w gazetach. I pamiętajcie to, co Wam powiedziałam, to my kreujemy trendy, czyli tak naprawdę to, po co sięgamy, później determinuje, czego mamy coraz więcej w sklepach, tak? Dlatego, że marketerzy no, doskonale analizują to, co kupujemy, jak kupujemy i ile tego kupujemy i tak naprawdę na tej bazie dzisiaj powstają trendy. Oczywiście są designerzy, projektanci, którzy wrzucają w świat swoje fantastyczne projekty, ale tak naprawdę to my jesteśmy kreatorami tego świata, więc kochani, jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Zapraszam Was do grupy, zapraszam Was za tydzień. Przygotowuję tutaj, już nie będę wyciągać kartek, tematy. Jeśli macie ochotę na jakieś konkretne tematy, to wrzucajcie tutaj do mnie albo w grupie. Ja bardzo chętnie będę odpowiadać na Wasze pytania i Wasze potrzeby i opowiadać o tym, czego Wy tak naprawdę potrzebujecie. Jeszcze patrzę, że Basia napisała, bo już pamiętam, słuchajcie, żeby przewijać komentarze, bo w zeszłym roku jeszcze tak różnie z tym było. A, bo Basia, tak, ja pamiętam, że Basia jest... Dobrze, Basiu, pamiętam, że jesteś architektem krajobrazu, prawda? I Basia podjęła się przedstawienia koloru według koloru roku w ogrodach, tak. No to właśnie, słuchajcie, to też jest tak, że fajnie, może kiedyś Basię tutaj zaprosimy, Basia nam opowie, co słychać, słuchajcie, w ogrodach, dlatego że to też jest tak naprawdę to, czym możemy się inspirować, czyli kwiaty i to, jak Basia by nam opowiedziała, jak je łączyć, to na pewno by nam to pomogło też we wnętrzach, ale też w waszych balkonach i w waszych ogrodach. Słuchajcie, miłego dnia Wam życzę. Do zobaczenia za tydzień, do zobaczenia w grupie i cóż, ostatni łyk kawy z Wami i miłego dnia. Pa, pa.